Dlaczego rzeki trzeba ratować?
Bo właściwie to musimy ratować siebie. No, rzeki, my bez rzek, bez wody nie przeżyjemy, nie przetrwamy. No, ratujemy dla, dla siebie, dla, dla naszych dzieci.
No przecież my i tak wodę bierzemy z głębi, a nie z samych rzek.
Nie no, z rzek też bierzemy, ale woda z głębi też się bierze z rzek. No właściwie yy, no woda, woda spada z deszczem do gleby, do, do rzeki. No i my to, to jest, to jest, to jest ta sama woda, to jest jedna, jedna woda, więc no nie mamy innej wody.
Dlaczego teraz ten problem tak nabrzmiał? Bo przecież o tym, że wody brakuje, to wiemy od, od wielu lat. To jakby ja jeszcze czytałem książki i to już wtedy były stare książki w szkole podstawowej czy średniej, a jednak ten problem narasta i ciągle mam wrażenie, że jest gorzej, a nie lepiej.
No jest gorzej, dlatego że nie uczymy się na błędach, nie wyciągamy wniosków. Znaczy wyciągamy te wnioski, tylko nic z tym nie robimy. To środowisko, rzeki nadal są przekształcane. Cały czas mówimy o regulacji, o dalszej regulacji. Rzeki są, wszystkie, praktycznie większość rzek jest przekształconych, uregulowanych. To w ogóle słowo jest, nie jest dobrym słowem do, do nazywania tego, bo uregulowanie świadczy o czymś, że coś jest fajne, coś jest tak, kojarzy się dobrze, no ale za tym kryje się przekształcenie rzeki, czyli wyprostowanie.
Znaczy kojarzy się dobrze.
Odra jest na przykład wyprostowana i skrócona o prawie dwieście kilometrów. I to samo jest z innymi rzekami. Większość rzek to prawie że kanały, więc one są skrócone, nie mają tych meandrów, które, dzięki którym woda dłużej utrzymywała się w krajobrazie, a to wyprostowanie, skrócenie no, powoduje, że woda szybciej spływa gdzie? No dokąd? Do Bałtyku, czyli z, z powierzchni całego kraju, bo woda w rzekach się bierze z opadów, głównie z opadów deszczu. Więc tą wodę, którą mamy w krajobrazie, przez te przekształcone maksymalnie rzeki, wyprostowane, bardzo szybko odprowadzamy po prostu do Bałtyku i w ten sposób się pozbawiamy tej wody. I cały czas no to jest, to jest to myślenie, które już powinniśmy zmienić, bo, no bo tak jak pan powiedział, wody nam brakuje. A ciągle robimy to samo od dziewiętnastego wieku, od osiemnastego wieku, od dziewiętnastego wieku. Robimy cały czas to samo. Wyprostowujemy i spuszczamy do, do Bałtyku.
Kiedyś miało to głębokie uzasadnienie jednak gospodarcze, no bo barki przewoziły węgiel i nie tylko. No gospodarce to służyło. Może nie miało to dobrego wpływu na przyrodę, ale gospodarce służyło. Dzisiaj właściwie tej żeglugi nie ma, a jednak no, mamy już te kanały, jak pani nazwała te rzeki. I co możemy teraz zrobić?
No właśnie, zmienić. Jeżeli zmieniły nam się warunki, zmieniło nam się wiele rzeczy, bo środowisko, klimat, środowisko to my przekształciliśmy. Klimat nam się zmienia no, z powodu naszej, naszej działalności człowieka. Zmieniła nam się gospodarka, bo, bo już węgla po pierwsze jest coraz mniej, a też węgla już nie potrzebujemy.
Więc nie możemy działać cały czas tak samo, robić tak samo, chociaż wszystko dookoła się zmieniło. Więc musimy po prostu coś zmienić.
No tak, tylko co? Bo przecież nie da się przywrócić tych starych rzek w takim kształcie, w jakim one były, choćby dlatego, że na przykład zabudowaliśmy te brzegi rzek.
No ale są miejsca, w których można to zrobić. Tam, gdzie oczywiście miast, nikt nie, nie mówi o zmiana, takich zmianach drastycznych renaturyzacji rzek w miastach, ale są miejsca, gdzie to można zrobić. Moż-, są miejsca, gdzie można odsuwać wały od, od koryta, od tego głównego koryta rzeki i tam dawać, dawać przestrzeń rzece. Są miejsca, gdzie można jeszcze bardziej renaturyzować, czyli wspomagać rzekę, żeby meandrowała. Jak rzeka meandruje, no to ta woda się dłużej utrzymuje w krajobrazie. Powinniśmy maksymalnie zatrzymywać wodę w krajobrazie, tam gdzie ona, tam gdzie jej powinno być najwięcej. No i to wieloletnie, długofalowe działanie, no za ileś tam lat będziemy mieć efekty takie, których, których byśmy oczekiwali.
Kędzierzyn-Koźle leży nad Odrą i mieliśmy całkiem niedawno ogromną katastrofę związaną z tą rzeką. Myślę, że to jest mega ważne, żeby rozmawiać na ten temat bez spiny, nienachalnie, spokojnie, merytorycznie z ludźmi, którzy nad tą rzeką żyją, znają ją bardzo dobrze i mogą coś o niej opowiedzieć ze swojej perspektywy artystycznej, jako aktywiści, ale też jako fachowcy, bo będzie też doktor Wziątek. Więc po to jest to spotkanie, żeby tą świadomość naszą wspólną trochę podnieść, dlatego że to, co my tu zrobimy, to, co się u nas dzieje na rzece, wszystko to spłynie do Wrocławia, do Szczecina i tak dalej.
Dlaczego właśnie spotkanie w klubie Kameleon? Do tej pory robiliście raczej spotkania w domach kultury, a tutaj nagle, no co tu dużo mówić, poszliście do knajpy.
Tak, poszliśmy do knajpy. Tak się złożyło, że właściciel klubu Mirek jest bardzo otwarty na różne inicjatywy związane z taką działalnością kulturalną, aktywistyczną, z ważnymi rzeczami. To nie jest zwykły klub, tak pozwolę sobie powiedzieć. Kameleon to jest po prostu też miejsce, w którym można rozmawiać, można uczyć się, można szydełkować nawet i poruszać ważne tematy, które dotyczą nas wszystkich i tutaj też obywateli, obywatele Kędzierzyna-Koźla, jak choćby Odra. Mamy trochę planów na przyszłość. Zainaugurowaliśmy z Waldkiem Kadukiem taką inicjatywę klubową, to się nazywa Kawiarenka klubowa, gdzie przychodzimy, przychodzą ludzie chętni i rozmawiają na tematy związane trochę z Tygodnikiem Powszechnym, z tematami wokół tygodnika albo te, które są publikowane w Tygodniku Powszechnym. Z reguły Obywatelskie, rzadziej kościelne i teologiczne, a bardziej takie właśnie, które dotyczą ale humanizmu ludzi, sytuacji w Polsce. Ale to jest wolna wymiana, bym powiedział, myśli przychylnych sobie ludzi.
Mieszka pan nad Odrą i tworzy y, też specyficzną muzykę związaną z tą Odrą. Nigdy nie sądziłem, że można, że Odra może wystąpić na przykład w klubie muzycznym.
No okazuje się, że tak. Odra może wystąpić w wielu różnych miejscach. Właśnie skończyłem pracę nad muzyką do pawilonów na Expo i tam też żurawie z nad Odry znajdą swoje miejsce. No wobec czego Odra jako druga największa rzeka w kraju jest naprawdę, ma przeróżny potencjał, również okazuje się dźwiękowy i muzyczny.
Co trzeba mieć w głowie, żeby zacząć nagrywać dźwięki rzeki? Nie wiem, nudziło się panu, to przypadek, czy może wręcz przeciwnie, bardzo świadomy zabieg?
Bardzo świadomy zabieg. Jestem muzykiem, kompozytorem, od wielu lat tworzę muzykę i kiedy usłyszałem dźwięki natury, no to usłyszałem świat dźwięków tak bogaty, tak wspaniały i tak niepoznany również przez nas, bo e, bardzo trudno znaleźć nagrania, e, dobre, dobrze zrobione nagrania terenowe naszej przyrody. Łatwiej pewnie znaleźć Puszczy Amazońskiej niż albo wieloryby niż Odrę, Wisłę czy inne wspaniałe miejsca.
Albo wieloryby.
I tak, to był świadomy wybór. Robię to na tyle profesjonalnie, że te moje nagrania rzeczywiście w różnych miejscach się pojawiają. I od kilku lat no, są moją taką drugą nogą, o ile jestem muzykiem i wciąż żyję i pracuję jako muzyk, to okazuje się, że dźwięki i zbieranie dźwięków natury również okazuje się ciekawą przygodą, ale i pracą.
Kilka lat temu mieliśmy bardzo dramatyczne wydarzenia, bardzo dużo ryb śniętych w Odrze, wiemy, o co chodzi. Czy wtedy rzeka ucichła?
Przez chwilę tak, przez chwilę ucichła na poziomie przyrodniczym, no, ta olbrzymia śmierć, która się stała, no spowodowała, że, że zwierzęta na chwilę odsunęły się od tej rzeki, już powoli wracają. Natomiast to, co rzeczywiście ucichło nad Odrą, może nie tutaj, na Śląsku, ale tam nad Dolną, nad środkową Odrą, to przede wszystkim głosy turystów, biznes turystyczny, to wszystko, co tam czyniło radość tej rzeki ludziom, agroturystyki, te wszystkie miejsca padają, bo nikt nie chce przyjeżdżać na zatrutą rzekę. Skończył się po prostu pewien klimat i skończył się pewnego rodzaju chęć i potrzeba poznawania tej rzeki i to jest największy dramat tej katastrofy.
Przyroda sobie jakoś radzi i odwraca to, to, to katastrofalne skutki, a to ta część po stronie ludzi, czy to się zmienia, czy, czy na razie mamy regres w tej turystyce przyrodniczej?
No oczywiście, że jest regres, dlatego że ta katastrofa na Odrze wciąż trwa. Odwołujemy się do tych wydarzeń sprzed kilku lat, natomiast zapominamy, że od tego czasu niemal co roku wyławianych jest wiele ton ryb. W zeszłym roku również tam na środkowej Odrze, poniżej Głogowa, no dzieje się to, co się dzieje, wobec czego tam tak naprawdę katastrofa i dla wielu ludzi mieszkających nad środkową i dolną Odrą, ja o nich mogę się wypowiadać w ich imieniu, po prostu ta katastrofa cały czas trwa, wobec czego nie możemy rozmawiać o, o turystyce. Problem katastrofy nie jest problemem przyrody. Wystarczy kilkadziesiąt lat naszej nieobecności, ta przyroda się odbuduje. To nie jest problem przyrody. To jest nasz problem, to jest nasz zasób wody i tak naprawdę z tym Z tym mamy problem. To znaczy tej wody w rzece nie ma teraz. Jest koniec marca, wody w rzece nie ma. Nikt nie, nie wie, skąd ta woda miałaby się wziąć, bo nie ma śniegu w górach. To jest nasz autentyczny problem, a my do tego mamy jeszcze drugą, największą rzekę w kraju bez wody i do tego zatrutą. Uważam, że sytuacja jest co najmniej katastrofalna.
Czy takie spotkania jak dzisiaj w Kameleonie mogą coś zmienić?
Mogą. Przede wszystkim mają wartość edukacyjną, przynajmniej tak mi się wydaje, i są to spotkania, które mają na celu uwrażliwienie ludzi na problem rzek. Mieszkamy w miejscu, gdzie do Odry wpływają trzy największe i najbardziej zanieczyszczone zlewnie jej, które bardzo mocno wpływają na jakość jej wody. Natomiast jeżeli chodzi o rzeki, bardzo niewiele i o Odrę o niej wiemy. Ciągle e, odbieramy tutaj te nasze rzeki jako takie drogi wodne, które kiedyś świetnie działały, teraz niestety nie działają. I nic poza tym jakby o nich nie wiemy. Nie wiemy, że są pełne życia, nie wiemy, że są piękne pod względem turystycznym, mamy świadomość tego, co w nich żyje, bardzo niewielką i to troszeczkę, troszeczkę czasami boli, tak? Bo mamy w okolicach Kędzierzyna-Koźla prawdziwe perełki, takie miejsca, które są e, wyjątkowe pod względem przyrodniczym, ale dalej traktujemy to jako coś, co jest zbędne, a chyba dowodem na to jest to, że przeciętny mieszkaniec Kędzierzyna-Koźla zapytany, jaka rzeka przepływa przez praktycznie wszystkie jego dzielnice, odpowiada najczęściej Kłodniczanka, więc nawet prawidłowo nie potrafi zdefiniować jej nazwy. Mają sens takie spotkania, dlatego że one między innymi uczą ludzi braku obojętności, bo to jest taką plagą. Ludzie są obojętni, a jak ktoś jest obojętny, to daje ciche przyzwolenie na to, co się dzieje. Jeżeli politycy mają cokolwiek zmienić, to ta zmiana musi się zacząć od nas, od tego najniższego poziomu, od obywatela. Przede wszystkim on musi zacząć szanować swoje własne podwórko i swój ekosystem, który go otacza, i wtedy, jak będzie to czuł, to zacznie wymagać po kolei od polityków, samorządowców, po, e, po tych wszystkich, którzy są bardziej decyzyjni na górze.
Co my jako obywatele dzisiaj, tu i teraz, poza samym uczestnictwem w takim spotkaniu, możemy zrobić?
Przede wszystkim wziąć odpowiedzialność za swoje czyny.
Ja czuję się odpowiedzialny za swoje czyny, tylko że ja nie mam wpływu na to, jaka jest Odra.
Masz wpływ, bo wędrując na przykład rzeką Kłodnicą albo wędrując brzegami Odry, w momencie, kiedy zauważysz, że coś się złego dzieje, to możesz za, po pierwsze zaalarmować służbę, tak?
Jak?
Możesz zadzwonić na jakiś telefon alarmowy, możesz odpalić e, aplikację mObywatel i zgłosić, e, że coś się dzieje. Ludzie tego nie robią, ludzie są nadal obojętni. Jadą codziennie do pracy i widzą tą rzekę, nie zwracają na nią uwagę. I w momencie, kiedy E, zareaguje ktoś kompetentny, kto się zna, kto to zauważa lub ktoś wrażliwy, często już jest za późno. Rzeka ma to do siebie, że jeżeli dochodzi do jakiegoś zatrucia, e, dowody szybko się rozmywają. Ryby, które umierają i które są widoczne, za chwilę spływają do innego punktu. A bardzo często ważny jest tutaj czas i reakcja, dlatego że truciciel, który do rzeki ładuje duży potencjał zanieczyszczeń, który sprawia, że ta rzeka za chwilę zaczyna umierać, robi to najczęściej pod odsłoną nocy. I wtedy pod odsłoną nocy można to wykryć. I ludzie to widzą, ale nie reagują i nie mówią o tym.